Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby z podznaku wodnika, znak słoneczny, księżyc, ascendent, znak wedyjski, na horoskop na lato Was zapraszam. Zrobimy takie czytanie i sprawdzimy na okres letni, co się zadzieje w Waszym życiu, na co zwrócić uwagę. Sprawdzimy, kochani, wszystkie osoby z podznaku wodnika. Sprawdzimy główną energię na czas letni. Podsumowanie poprzedniego okresu, czyli co zostawiacie za sobą. Obecna sytuacja, czyli gdzie jesteście teraz. Wyzwania i przeszkody, czyli co może stanąć na Waszej drodze. Możliwości i szanse, na co warto zwrócić uwagę. Najlepsza rada na lato, czyli jakie działania będą korzystne. Potencjalny rezultat, co może się wydarzyć. Dodatkowa wskazówka, czyli co jeszcze warto wiedzieć. Drogie osoby z podznaku wodnika, drogie wodniki, zapraszam na czytanie. Główna energia dla Was. To być może to będzie czas prawdy. Czas prawdy, czas rozliczeń, czas takiej naprawdę dogłębnej szczerości. Rozmowy bardzo szczere z kimś, rozmowy szczere ze sobą. To też jest taka energia, że będziecie widzieć sprawy bardzo jasno, jasno i wyraźnie. Tutaj już jest, nie pozwolicie sobie na jakąkolwiek iluzję, złudzenia, fantazję, magię. Na okres letni nie. Tylko prawda, tylko szczere rozmowy, prawda wobec siebie, też taka szczerość wobec siebie, uczciwość wobec siebie, wobec drugiej osoby. Taka jest główna energia dla Was. To Wam też, ta prawda też Wam da taką siłę. Będziecie wymagać tej prawdy od innych i też dawać od siebie. Sprawdzimy, co zostawiacie za sobą, czyli podsumowanie poprzedniego okresu. Giermek mieczy. Być może tutaj jest wodnik, który już próbował tych szczerych rozmów, tej prawdy, już próbowaliście, już badaliście na przykład teren, czyli w tym sensie, czy to jest dobra droga, czy to się może udać, czy ja mogę z kimś tak szczerze porozmawiać, czy ktoś może mi szczerze powiedzieć, czy mnie stać na szczerość wobec kogoś, czy kogoś na szczerość wobec mnie. Już gdzieś jakiś początek tego był. Rycerz kielichów, król monet, rycerz monet, król kielichów. Tutaj, kochane wodniki, to jest taka energia, że nawet ktoś chciał, patrząc na tą właśnie główną energię, ktoś chciał z Wami porozmawiać szczerze, powiedzieć to, co czuje, jak wygląda od strony tej osoby ta sytuacja. Naprawdę ktoś próbował, ale skierował się w stronę czegoś innego. Jest król monet, rycerz monet, król kielichów.
Tak jakby po prostu dla tej osoby, bo to jest to, co zostawiacie za sobą, czyli zobaczymy, co będzie, ale dla tej osoby to jest w tamtym czasie było ważniejsze tak jakby coś innego. Ta osoba była zajęta czymś innym, kimś innym. Bardzo mocno jest taka energia, że ktoś po prostu był ukierunkowany na siebie, na swoje życie. Czyli próba z waszej strony była takiej szczerości, ale odbiło się to tak, że ta osoba nie chciała tej szczerości, tylko chciała po prostu przyjemności. O, coś takiego, taka energia. Bo ta osoba potrzebowała wytchnienia takiej od, być może od, bo tutaj nie ma sytuacji złej swojej życiowej, ale potrzebowała wytchnienia i przyjemności, a nie szczerości, nie prawdy. Więc próba była. Sprawdzimy Waszą obecną sytuację, czyli gdzie jesteście teraz, w tym okresie letnim. Sprawiedliwość, a jednak właśnie to jest ta energia. Czyli tutaj ktokolwiek będzie chciał do Was wrócić, albo ta sytuacja na przykład jakoś, no będzie jakiś powrót, czyli będzie taka możliwość, żeby jednak szczerze porozmawiać. Ta szczerość Was tak goni. Nie teraz, nie, dobrze, to za chwilę, ale tutaj chcąc, nie chcąc, dojdzie do takiej rozmowy prawdziwej i takiej szczerości i powiem Wam, że tutaj oczywiście, jeżeli nie czujecie tego, nie przyjmujcie tego absolutnie, bo tutaj w tej energii to jest coś takiego, że po tej rozmowie już nie będzie można udawać, że jest inaczej. Czyli to będzie taka prawdziwa, to jest ta prawda, ta szczerość. I w momencie, jak ktoś Wam na przykład coś powie lub Wy powiecie, to po tym czasie nie będzie można na przykład jeszcze się łudzić, że ta sytuacja wygląda inaczej, albo w przyszłości będzie wyglądała inaczej, albo że ja zmienię zdanie, czy ta osoba zmieni zdanie. Być może kiedyś w przyszłości tak, ale w tym okresie letnim, bo z taką intencją jest to czytanie, tak się nie wydarzy. Czyli tutaj po prostu jak ktoś, bo to jest taka energia, jak Wy mówicie, to jesteście świadomi tego, co mówicie, dlatego mówiłam, że się nie wydarzy, bo oczywiście, że możecie zmienić zdanie. Tutaj to jest, macie wolną wolę, więc to wszystko też się może zmienić, ale taka jest energia, czyli jak ktoś Wam coś powie, to ma to przemyślane, tak jakby ze sobą przedyskutowane i z Waszej strony jest podobnie. Dziesiątka mieczy, królowa kielichów, ale będzie takie duże oczyszczenie, dużo takie, ten taki trudny czas pomiędzy Wami, jakikolwiek on był, się zakończy dzięki temu. Dużo jest, po Waszej stronie też może być tak, że będzie dużo takie zrozumienie drugiej osoby, odczuć, dużo empatii będziecie mieć, być może nawet wzajemnie. I taka ulga, ósemka monet w tych kartach mówi o tym, że będziecie się mogły zająć swoim życiem, tak na spokojnie, bo ta sprawa póki co będzie załatwiona. Podacie sobie ręce, pójdziecie razem na kawę, będziecie mogli się na przykład do siebie odezwać, słuchaj, życzę Ci dobrego dnia, czy cokolwiek, zostanie przyjęte. I wiadomo będzie, gdzie ta granica jest.
Tutaj już nie ma właśnie złudzeń, nie ma iluzji. Wiadomo, że tutaj jest granica, czyli możemy sobie powiedzieć wesołych świąt. No to świąt jeszcze daleko, no ale nie wiem, no wesołych, dobrych wakacji, czy cokolwiek, tam po prostu będziecie sobie na przykład składać jakieś życzenia odnośnie czegokolwiek, co tam się w życiu waszym zadzieje i koniec. I to jest ta granica. Możliwości i nie, wyzwania i przeszkody. Co może stanąć na waszej drodze? Jako wyzwanie, rycerz mieczy. No to jest wyzwaniem, żeby, bo tutaj jest taka energia spokoju i właśnie takiego wyznaczania granicy. Ta granica będzie dosyć taka, powiem Wam tak ściśle, raczej nie tutaj, tylko raczej tak tutaj. I na wyzwaniu będzie, że taka jest energia, że będzie Was kusiło, żeby zareagować na przykład impulsywnie, albo żeby się z czymś nie zgodzić, albo żeby powiedzieć, że ja to widzę inaczej, ja bym chciał, żeby ta granica była w innym miejscu. To będzie na wyzwaniu. Żeby nie powiedzieć czegoś, czego później na przykład z perspektywy końca tej rozmowy pomyślicie sobie, ach, niepotrzebnie to powiedziałam, w sumie skończyło się wszystko dobrze, podaliśmy sobie ręce, poszliśmy na kawę, mogłam tego nie mówić. O, coś takiego, to jest na wyzwaniu. Żeby zatrzymać to dla siebie. Kapłanka i siła. Żeby zatrzymać coś, jakieś zdanie jedno, jakieś uczucie, odczucie odnośnie czegokolwiek, żeby zatrzymać dla siebie. Albo przynajmniej, nie wiem, być może później gdzieś o tym powiedzieć. Na jakiś czas, siła, że nie ma potrzeby o tym po prostu mówić lub nie ma potrzeby mówić o tym w taki właśnie określony sposób. To jest na wyzwaniu. Możliwości i szanse, czyli na co warto zwrócić uwagę. Rydwan. Na to, co jest przed Wami. Tak jak tutaj się pokazuje sam kamen. Będziecie się mogły zająć swoim życiem. Na to warto zwrócić uwagę. Na jakąś przygodę, na jakąś wycieczkę, na jakąś podróż, na te wakacje, które właśnie są przed Wami. Na to, co dopiero się zadzieje. Królowa buław, trójka kielichów, dziewiątka buław. Na marzenia, które będziecie spełniać, na towarzystwo, z którym jesteście, na rodzinę, na przyjaciół. Na to warto zwrócić uwagę. Że po prostu, że działacie, że to wszystko jest przed Wami. Tutaj jest jakaś relacja, jakaś sytuacja, jakieś połączenie po prostu na ten czas tak jakby dobiegło końca, ale tutaj jest mocno rozliczenie, taka prawda. I to Wam pozwoli tak jakby ten temat, przynajmniej na ten czas, zamknąć. To jest takie naprawdę, tak te granice są wyznaczone i to fajnie brzmi. I tutaj jest spełnienie swoich marzeń, rodzina, przyjaciele, dobre towarzystwo, okres taki letni. Tutaj jest taka fajna letnia energia. I to są te możliwości i szanse. Z tego warto skorzystać, na to warto zwrócić uwagę. Najlepsza rada na lato? Czwórka monet.
Być może tą sytuację albo coś innego, ale żeby zatrzymać coś dla siebie, żeby się nie uzewnętrzniać wobec na przykład, nie wiem, kogoś, żeby zatrzymać coś dla siebie. Bo ktoś Was tak obserwuje, słuchajcie. Ktoś Was obserwuje. Żeby też, nie wiem, jak to z Wami zarezonuje, ale żeby oddzielić życie prywatne od zawodowego. Jeżeli się będziecie otwierać na przykład na nowe możliwości, na nowe znajomości, na nowe relacje, to też żeby to tak rozdzielić, żeby są jakieś, nie wiem, jakieś osoby, żeby nie miały tak jakby dostępu do tego, co się tak u Was w życiu dzieje. Tutaj pokazane, że to jest z troski, że ktoś tak jakby z troski chciałby wiedzieć, ale karty pokazują taka rada najlepsza, żeby zatrzymać to dla siebie. No słuchajcie, te wodniki, tak jak czujecie. Jeżeli nie czujecie, nie przyjmujcie. Potencjalny rezultat, czyli co może się wydarzyć? Dwójka mieczy. Skąd te wątpliwości? Bo będziecie mieć wątpliwości odnośnie czegoś lub kogoś. To jest potencjalny rezultat, jest, słuchajcie, taki, tak jakby druga energia po drugiej stronie się nie pokazała, ale to będzie właśnie tego dotyczyło, czyli prawdopodobnie poznacie kogoś, czy to będzie relacja romantyczna, czy przyjacielska, czy zawodowa, kogoś poznacie i od początku będziecie mieć wątpliwości. Od początku po prostu są wątpliwości i jest w Was taki opór, czyli tak, pierwsza decyzja jest taka, że to będzie tak wyglądało poważnie od samego początku i to już z Was tak jakby z mety da Wam taki wybór, czyli okej, czyli to nie jest romans, to nie jest przygoda, to jest na przykład taka lekka znajomość, tylko czy ja chcę w to wejść, to też może być zawodowo, na przykład zawodowa ścieżka, czy ja chcę w to wejść i okaże się, że po prostu ten wybór jest taki dla Was, że tak jakby, to jest taka energia, tak jakby ktoś Wam powiedział, słuchaj, możemy się razem spotykać, ale zamieszkamy u Ciebie albo u mnie. Albo na przykład ktoś Wam powie w pracy, słuchaj, dam Ci awans, ale wybierasz ten dział czy ten dział. O, tak od początku tak to będzie, takie oczywiście przykłady to są. I tak to będzie wyglądało. I Wy po prostu będziecie mieć taki opór. Ale dlaczego ktoś mi mówi, że no to może być dobrze, ale to muszę wybrać albo jedno, albo drugie. I nie będziecie wiedzieć, co wybrać po prostu, bo tak jakby to będzie od samego początku, więc będzie w Was taki opór. I prawdopodobnie zrobicie to tak, że zakończycie to, czyli powiecie, nie wybieram ani tego, ani tego.
To będzie dla Was takie, powiem Wam, zaskakujące, ale też niezrozumiałe. Nie będziecie do tego przygotowani być może. Trójka monet mówi o tym, że będziecie współpracować dalej, czyli ta praca będzie z kimś innym. A tutaj jest właśnie takie zaskoczenie. Ktoś Was postawi przed taką ważną decyzją. Wiara. Głupiec. I tutaj też jest pokazane dla wodnika, że znaczy pokazane dla Was, słuchajcie, że będziecie mieć wiarę, że to, że zakończyliście coś, czyli powiedzieliście, nie wybieram tego, ale nie wybieram tego, że Wam to nie pozamykało drzwi na przykład do tych relacji, do tej osoby, do tego awansu. Że to nie jest tak, że już drzwi zamknięte, przepadło i teraz tylko przyjdzie żałować. Że to nie, że to jest że ten początek taki fajny, ale inny. Taka lekka współpraca, czyli ktoś na przykład będzie chciał się z Wami spotykać i powie, słuchaj, no to możemy się spotkać za tydzień na przykład nad morzem, czyli poda jedną propozycję i co Wy na to? Czyli tak będzie taka lżejsza, bo to była taka ściśnięta ta energia, to będzie taka lżejsza. Przyjdzie na przykład szefowa i powie, słuchaj, jak akurat mam wakat, ktoś wyjechał na urlop, może chcesz spróbować w tym dziale, jak się będziesz czuła? O, i wy wtedy powiecie, dobrze, no to zobaczę, o, że taka lżejsza energia, macie w tą wiarę, że ten nowy początek, ta nowa współpraca, cokolwiek takiego lżejszego jest dopiero przed Wami. To jest potencjalny rezultat. Dodatkowa wskazówka, czyli co jeszcze warto wiedzieć? Królowa monet. Że tak naprawdę to świetnie sobie radzicie w życiu. Poczujecie się docenione, docenieni. Świat, azbuła, wisielec. Tutaj ktoś może o Was zabiegać. To jest osoba, której się pozmieniało w życiu. Możecie nawet tej osoby na tą chwilę nawet nie znać. Ale tak to jest pokazane, że to jest ktoś, kto swoje życie pozmieniał. Tak jakby nie dla Was, tylko po prostu pozmieniało się dużo, dużo w życiu tej osoby i to jest ktoś, kto, tak jakby od końca to czytać, ktoś, kto się po prostu będzie otwierał na świat, na nowe znajomości, na nowe osoby po jakimś czasie. Dużo u siebie pozmieniał, po takim czasie takiego zawieszenia. Teraz jest to możliwe. I to może być osoba, którą już znacie, jak najbardziej może być, ale duże zmiany zaszły, więc też, drogie wodniki, pamiętajcie właśnie o tym, że jeżeli powrót, to od osoby, od której się naprawdę dużo pozmieniało w życiu, tak patrząc na to. A jeżeli to jest ktoś całkiem nowy, no to po prostu spotkacie się gdzieś w świecie. O, gdzieś w takim miejscu, gdzieś na przykład gdzieś, gdzie wyjedziecie, gdzieś, gdzie będziecie na chwilę, gdzieś, gdzie będziecie przez chwilę, gdzieś po prostu pojedziecie coś załatwiać, nie wiem, albo kogoś odwiedzić, albo tak, po prostu gdzieś was tam poniesie i tam tą osobę poznacie. Czyli tutaj tak się to pokazuje. Z jednej strony i z drugiej. A to jest ktoś, kto na przykład pozmieniał właśnie to swoje życie, postanowił się otworzyć na świat bardziej i poznaje Was. I ta pasja jest. No, coś takiego. Jaka rada dla Was na okres letni? Nie przestawaj marzyć, drogi wodniku. Nie przestawaj marzyć. Nie rób tego po prostu. To, że tutaj się tak to wszystko zadziało, to nic. To tutaj te marzenie pozostaw. Marzenia, fantazje, jakikolwiek na przykład świecie, życie w świecie magii odnośnie uczuć, odnośnie relacji, nie przestawaj. Dwójka monet mówi o tym, że to do Ciebie przyjdzie. Odeszło jedno, przyjdzie drugie. Drogie wodniki, wszystkiego dobrego Wam życzę na okres letni. Oczywiście będę czekała na Wasze komentarze. Zachęcam do tego, jak przy każdym znaku, żeby za jakiś czas zajrzeć. To jest na okres letni, czyli ten okres się dopiero zaczyna. Zajrzyjcie, kochani, sprawdźcie, bo tutaj dużo też takich wiadomości wydarzy się pod koniec lata. Więc tak, żeby Wam życie ułatwić. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli potrzebujecie kontaktu ze mną, zapraszam. Wszystkiego dobrego.